Jest środa, 30 grudnia, to są wiadomości Nowego Dziennika. Aleksandra Słabisz, witam Państwa. Dzisiaj powiemy o tym, co amerykański Departament Stanu mówi o sytuacji politycznej w Polsce, o tym, że ceny nieruchomości na Greenpoincie pobiły kolejny rekord oraz o tym, że Stany Zjednoczone nadal podsłuchują przywódców strategicznych państw. Zadaliśmy rządowi pytania dotyczące działań legislacyjnych wokół Trybunału Konstytucyjnego. Będziemy kontynuować rozmowę na ten temat. Między innymi w taki sposób na pytanie o ewentualną interwencję USA w Polsce odpowiedział rzecznik Departamentu Stanu. Temat zmian dotyczących Trybunału Konstytucyjnego został poruszony podczas wtorkowej konferencji prasowej w Waszyngtonie. Mark Tomer, rzecznik Departamentu Stanu, na pytanie dziennikarza TVN odpowiedział, że to normalne, iż dba się o demokrację u swojego sojusznika i przyjaciela. Stany Zjednoczone głęboko troszczą się o Polskę, która jest państwem demokratycznym i cenionym sojusznikiem w NATO. Kiedy obserwujemy obecną sytuację, to robimy to właśnie w tym kontekście. Jednocześnie zapewnił, że nie ma planów odwołania szczytu NATO planowanego w Polsce. Co na to polskie media, przeczytają Państwo w jutrzejszym wydaniu Nowego Dziennika. 2 lata temu prezydent Barack Obama obiecał, że USA ograniczą podsłuchiwanie przywódców zaprzyjaźnionych państw. Jednak jak donosi Wall Street Journal, prezydent nie do końca wywiązał się z tej obietnicy. Po cichu Biały Dom zadecydował, że podsłuchy nadal stosowane będą w przypadku przywódców niektórych krajów. Na czele listy podsłuchiwanych znaleźli się m.in. prezydent Turcji Erdogan oraz izraelski premier Benjamin Netanyahu. Stanom Zjednoczonym, które negocjowały umowę nuklearną z Iranem, zależało na wychwytywaniu tajnych rozmów prowadzonych przez stronę izraelską. NSA dowiedziało się m.in., że Netanyahu i jego doradcy pokątnie ujawniali szczegóły negocjacji nuklearnych prowadzonych pomiędzy USA i Iranem, o których wiedzieli dzięki swoim działaniom wywiadowczym. Co więcej, budowali opozycję przeciwko umowie wśród grup żydowsko-amerykańskich oraz pytali niezdecydowanych ustawodawców amerykańskich, co chcieliby w zamian za głosowanie przeciwko porozumieniu nuklearnemu. Ponieważ przy okazji NSA udało się przechwycić prywatne rozmowy amerykańskich ustawodawców, teraz może dojść do tego, że władza wykonawcza zostanie oskarżona o szpiegowanie członków Kongresu. Przenosimy się teraz do Nowego Jorku. Tu rekordowa liczba funkcjonariuszy NYPD, w tym tych z powołanej niedawno jednostki antyterrorystycznej, będzie czuwać nad bezpieczeństwem uczestników Sylwestra na Times Square. Organizatorzy szacują, że weźmie w nim udział ponad milion osób. To będzie najbezpieczniejsza impreza na świecie, zapowiada szef NYPD Bill Bratton i dodaje, że okolice Times Square będzie patrolować prawie 6 tysięcy funkcjonariuszy. Środki bezpieczeństwa zwiększono na wszelki wypadek, bo jak dodają władze, do tej pory nie pojawiły się żadne sygnały, że ktoś planuje dokonanie zamachu w tym dniu w Nowym Jorku.
Początek zabawy sylwestrowej na Times Square planowany jest na godzinę 6 wieczorem. Niektóre restauracje położone tuż przy Times Square mają jeszcze kilka wolnych stolików, ale stawki za posiłek są czasem nawet kilkanaście razy wyższe niż w zwykłe dni. A tymczasem na Greenpoincie ceny nieruchomości osiągają rekordowy poziom. W ostatnim roku mediana cen nieruchomości w polskiej dzielnicy wzrosła ponad 27%. Przeciętna wartość domu sprzedawanego na Greenpoincie wyniosła 950 tysięcy dolarów. To historycznie wysoki poziom i zdecydowanie wyższy niż średnia cena nieruchomości na całym Brooklynie. Jeszcze w latach 2005-2012 greenpointskie domy wyceniane były na około pół miliona dolarów. Rosnące ceny sprawiają, że mniej domów się sprzedaje. W tym roku właściciela zmieniły zaledwie 83 nieruchomości, podczas gdy 4 lata temu dokonano aż 207 transakcji sprzedaży. Trzech nowojorskich polityków rozpoczęło batalię mającą doprowadzić do zalegalizowania w Nowym Jorku tzw. hoverboards, czyli elektrycznych deskorolek. Bardzo popularne w ostatnim czasie elektryczne deskorolki, będące zarazem hitem okresu gwiazdkowego, są na liście pojazdów, których nie można używać w publicznych miejscach w mieście. Wszystko przez to, że hoverboards w prawie stanowym sklasyfikowane zostały jako pojazdy silnikowe i w związku z tym podlegają przepisom ruchu drogowego. Niestety DMV nie ma możliwości ich rejestracji, przez co korzystanie z nich w świetle prawa stanowego staje się nielegalne w każdym mieście, którego populacja przekracza milion osób. Grupa nowojorskich polityków postanowiła zmienić klasyfikację hoverboards tak, aby można było na nich legalnie jeździć po parkach, na placach zabaw oraz po chodnikach. I na koniec doniesienia z polonijnego podwórka. Nie mogliśmy dłużej w milczeniu obserwować wydarzeń w Polsce, dlatego powołaliśmy polonijny oddział Komitetu Obrony Demokracji. Jeśli trzeba, to wyjdziemy na ulicę, mówi Peter Jan Włodarczyk z Chicago, jeden z założycieli KOD-u w USA. Według niego rządząca partia i decyzje posłów dotyczące m.in. Trybunału Konstytucyjnego są zagrożeniem dla wolności obywateli i prowadzą do dyktatury. Ich zdaniem sytuacja w Polsce jest dramatyczna. Ruch społeczny KOD Polonia USA powstał w grudniu. Działa głównie w Chicago, ale ma też swoje oddziały m.in. w Waszyngtonie i w Nowym Jorku. Więcej na ten temat w jutrzejszym wydaniu Nowego Dziennika. A już dzisiaj wieczorem w niektórych punktach będą Państwo mogli zakupić specjalne, bo noworoczne wydanie Nowego Dziennika. W nim publikujemy wiele ciekawych artykułów, które z pewnością umilą Państwu wolny czas. Polecam artykuł o naszych rodakach z Nowego Jorku i ich zmaganiach z chorobą alkoholową oraz rozmowę z najsłynniejszym barytonem Mariuszem Kwietniem, który występuje na scenie Metropolitan Opera w Nowym Jorku.
Poza tym w tym wydaniu piszemy o fenomenie filmów Barei, publikujemy ostatni odcinek powieści Alicji Kuberskiej pod tytułem Wirtualne Róże oraz kolejną część z cyklu Powroty do Polski, w którym to o przeprowadzce do Polski opowiada Alicja Jacyna. W noworocznym wydaniu Nowego Dziennika znajdą Państwo również styczniowe wydanie Przeglądu Polskiego, naszego dodatku kulturalno-literackiego. W nim natomiast wspomnienie o poecie Wacławie Iwaniuku, który przeżył niemal całe swoje życie na emigracji w Kanadzie. Polecam również wywiad z Michałem Poniżem, właścicielem kolekcji filmowych plakatów polskich i zagranicznych oraz wywiad pod tytułem Ostatni klezmer Galicji z 97-letnim Leopoldem Kozłowskim, krakowianinem, który do tej pory koncertuje w Polsce i za granicą. W imieniu swoim i całej redakcji Nowego Dziennika życzę Państwu szampańskiego Sylwestra oraz wszelkiej pomyślności w nowym roku. Ja się z Państwem żegnam, ale proszę jednak jeszcze pozostać przed telewizorami, bo już za chwilę parę słów od Leszka Sadowskiego, wiadomości z Polski oraz rozmowa z mecenasem Sławomirem Platą.